Siema! To znowu ja. I trochę se poćwiczyłem, grając w Friday'a. Trochę se poćwiczyłem. I teraz tak, opowiem wam kilka rzeczy. Y, ogólnie teraz przejdę y, na luzie. To, tak normal. Normal, y, week piąty na normal. Trochę ćwiczyłem. Nie potwierdzam. Nie jestem koksem. Ale jakieś na pewno. A wiecie co? Chodzi o to, że ja chyba wy wybrałem, wybrałem złą stronę gry. W złą zagrałem. O, to jest ta dobra. Tak, znacie ją. Znacie tą stronę. To jest to właśnie to jest ta, w której da się no, normalnie grać. Ale dzisiaj se nabijemy. Gdzie? Nie. Co ja zrobiłem? Nie. Dobra. Poczekajcie, bo źle zrobiłem. Zrobi... Y, co jest? Free play? Powiem wam, w co zagramy dzisiaj. Nie uwierzycie. Gramy Torn. No. Co jest? Dobra. Tak na szybko. O. I patrzcie teraz. Wygram to. Patrzcie na to. Nie, no ja to przegram. Tutaj nie ćwiczyłem. Jak próbuję. Tutaj mówi, mówię, nie ćwiczyłem. Tak chciałem przejść. Nie, chciałem się <laughs> czymś pochwalić. Umiejętnością przegrania. <laughs> Kurde. Dobra. Ładuj się, gro. Zagram znowu free play. A czekaj. A ja już wiem, jak będę lepiej grał. Czekajcie. Patrzcie. Już wiem. Włączę sobie strzałki. Będziecie widzieć strzałki. Czekajcie. Jak klikam, czekajcie. Już wiem, już wiem, co zrobię. Dopiero, no, to jest. Wiem, słyszycie ten dźwięk. Okej, już tego nie słyszycie. Zrobię A W S D.
Nie wiem. Co zrobi... Coś ustawiłem. Ej, nie mogę wyjść. Ej, ratunku, bo ja wyjść nie mogę. Dobra, musiałem. Sorry, musiałem. Okej, na chw- znowu muszę wejść. Ale czemu... Y, co ja chcę zrobić? I wyjść. D, F, I, K. I wychodzę. Mogę wyjść? No nie, ej, nie mówcie, że teraz nie wyjdę. Okej, mogę wyjść. Ja, y, dobra. Ej, nie ustawiam już nic. Dobra, co to się, jak debil z tym męczył. Gramy po prostu. Aliś to jak trudne to jest. No. Czekajcie, ja kliknę, żeby... Nie, ta gra się psuje. Nie wiem, już ta gra coś y, ciężko działa. Y, no to się psuje! To się psuje. Sami widzicie. Sami y, y, widzicie, że to się nie chce włączyć. No teraz dopiero. Gramy. Tylko teraz podgłośnię, bo pamiętam, że nie słyszeliście. Więc... Okej, sześć misów. Teraz ani jednego misa nie robimy. Nie, piętnaście misów, nie uda się.
Pipi, a nie! Nie. Ja wiem jak. Czekajcie, bo to jest kreskowa... Dobra, chyba coś skumam, czekajcie. Ty to teraz nie muszę stać jak idiota, już wiem, jak ja będę grał. Przecież ja już wiem, jak grać. Ja mogę jedną ręką teraz grać. Tak! Nie wierzę. Okej. Dobra. Okej. Co jest? Ej. Nie słyszę, jak y, śpiewają. Trudno, w następnej piosence się naprawi. Dobra. Y, to jakby było na tyle. To jest drugi odcinek, a ja muszę też nagrywać o Minecraft. A więc po prostu następnego dnia będzie znowu o Friderze. No chyba, że wieczorem nagramy. Bo musimy pod koniec miesiąca nabić wszystko, to więc nara.